Pan poseł Michał Woś dzisiaj na uroczystości Święta Niepodległości w Raciborzu. Czym dla pana, panie pośle, jest patriotyzm? Czym jest ten dzień świętowania odzyskania niepodległości?
No, trzeba zawsze pamiętać o tych, którzy walczyli za niepodległość, ale niepodległość to jest fundamentalna wartość, czyli to, że możemy sami o sobie decydować, że to historia pokazała, że to państwa narodowe są tymi, którzy, które najlepiej zapewniają dobrobyt tym, którzy mieszkają na ich terenie. To państwo polskie najlepiej zapewni dobrobyt, pomyślność, możliwość decydowania o sobie Polakom. I to jest właśnie niepodległość, czyli to, żebyśmy sami o sobie decydowali, żeby nam inni nie narzucali e, swoich pomysłów, bo inni będą działali we własnym interesie i to jest oczywiście, jesteśmy w społeczności międzynarodowej, jesteśmy we współpracy z różnymi państwami i to jest bardzo piękne, trzeba troszczyć się o pokój, dbać o wszystko, co najważniejsze, ale w tym wszystkim wiedzieć, że tylko Polska jest w stanie Polakom zapewnić najlepszy model rozwoju, dobrobyt, decydowanie o sobie, siłę i bezpieczeństwo. I myślę, że w tych dniach w sposób szczególny trzeba o tym pamiętać, bo mało kto wie, że w tej chwili biurokracja europejska już zaproponowała zmianę traktatów europejskich, żeby przekształcić Unię Europejską z organizacji międzynarodowej, w której chcemy być, w której chcemy uczestniczyć, w jednolite państwo, gdzie to nie my będziemy decydowali, gdzie chcą nam zabrać prawo weta w prawie sześćdziesięciu różnych dziedzinach, począwszy od bezpieczeństwa przez podatki, i przekazać je do Brukseli. No, jak demokratycznie wyglądają te struktury brukselskie, to można się przekonać, kto tam decyduje, w jaki sposób można wpłynąć na, na te decyzje. To jest zupełnie oderwane od jakichkolwiek wartości demokratycznych. My jesteśmy demokratami, my uważamy, że siła Polski tkwi w utrzymaniu naszej suwerenności i w budowie silnego, suwerennego państwa we współpracy z innymi narodami, we współpracy, czy będąc częścią oczywiście Unii Europejskiej, jako organizacji międzynarodowej. Dlatego przy okazji takich świąt trzeba sobie zawsze uświadamiać, że to, co może to jest slogan dla niektórych, ale że niepodległość nie jest dana raz na zawsze, że o niepodległość, o suwerenność, o państwo polskie trzeba się zawsze troszczyć, bo może być taki moment, że w sposób niezauważony ta niepodległość jest stracona, bo my mówimy symbolicznie trzy rozbiory, ale przecież ci, którzy przy pierwszym, drugim, trzecim rozbiorze też wielu myślało, że jakaś forma zwykłej samorządności, administracji przecież zostawała, tak? Znaczy to nie był taki proces, w którym nagle po trzecim rozbiorze ktoś się budził i mówił, o, nie ma Polski. I tak samo jest teraz. My musimy troszczyć się o niepodległy byt państwa polskiego, o suwerenność i myślę, że to robimy właśnie umacniając patriotyzm na takich spotkaniach, przekazując młodemu pokoleniu te wielkie wartości, ale też organizując się, budując stowarzyszenia, angażując się w sferę publiczną i tego wszystkim życzę radosnego świętowania tego, że odzyskaliśmy przed stu pięciu laty niepodległość i takiej dobrej troski każdemu życzę o to, żeby tą niepodległość, suwerenność umacniać, a nie dopuścić do tego, żebyśmy w sposób niepostrzeżony ją stracili.
Bardzo dziękuję.